Witam wszystkich serdecznie w kolejnym odcinku wideo nagranego na poczet bloga bezPretekstu. Dzisiaj chciałbym podsumować to, co zostało przedstawione przez Apple na, na konferencji W W D C. Więc tak, przede wszystkim są nowe macbooki. Jeśli chodzi o macbooki Air, jest to tylko, są to tylko zmiany głównie sprzętowe. Z zewnątrz, jeżeli chodzi o design, jest on na tyle dobry, no nie ma co się oszukiwać, przechodząc koło nich, no dech zapiera w piersiach, więc głównie zmiany hardware'owe, lepsze procesory, lepsze podzespoły. Ale jeżeli chodzi o, o nowego Pro, no zmiany są duże. Jest o jedną czwartą cieńszy od poprzednika, jest prawie tak cienki jak um, MacBook Air. Um, oprócz tego um, będzie wyposażony w matrycę Retina Display o niebywałej rozdzielczości, zawierającej ponad pięć milionów pikseli. Jest to niespotykane w, w laptopach. No i nie mówię w ogóle o sprzęcie, o wyposażeniu, bo bebechy, że tak to określę, ma naprawdę dobre, jak na laptopa. Następnie Mountain Lion, tak jak się spodziewałem, tak jak przypuszczałem, tak, najnowszy system um, um, macOS dziesięć został zaprezentowany. Wiedzieliśmy, co nas czeka. Jedyną nowością, w sumie jest ich kilka de facto, rzeczy, o których nie wiedzieliśmy, to um, można porozumiewać się z komputerem przez e, mowę, więc de facto będzie można rozmawiać z komputerem, mówić mu czego się chce, bądź dyktować cokolwiek tylko chcemy w jakimkolwiek programie, czy w stronie internetowej, czy, czy wysyłać nowe tweety na Twitterze, czy uaktualniać swoje posty na Facebooku. I najnowsza aktualizacja do komputerów typu Mac czy laptopów, MacBooków będzie dostępna już za miesiąc za dwadzieścia dolarów, co daje nam w przeliczeniu jakieś trzynaście funtów brytyjskich. No i coś, czego się spodziewałem, czego wszyscy się spodziewaliśmy i się stało faktem. Najnowsza aktualizacja do, do systemów mobilnych, do, to jest to po prostu aktualizacja wersji szóstej iOS. Mówi, mowa tutaj o iPodach, iPadach, no i iPhone'ie oczywiście.
Jest mnóstwo nowości. Jest naprawdę mnóstwo nowości. Nie ma de facto nic, co by tak naprawdę zaparło dech w piersiach, ale jest dużo na przykład, na, naprawdę zmian. Głównie no mapy, nowe dodatki w Siri, ale o tym wszystkim porozmawiam, opiszę Wam to wszystko później. Wykonam specjalne nagranie, w którym pokażę Wam dokładnie, jak wygląda najnowszy system od Apple, gdyż wersja beta pierwsza jest już dostępna, więc czekam, aby się ściągnęła na moim Mac, na moim Macu. Jak tylko się ściągnie, zainstaluję i na, wykonam kilka nagrań specjalnie dla Was. W międzyczasie, po cichu, Apple udostępniło kilka zupełnie nowych produktów, bądź zupełnie odświeżonych. Na przykład zastanawiałem się, bo kilka tygodni temu, kilka tygodni, dwa tygodnie temu kupiłem e, router Airport Express e, w jednym ze sklepów tutaj i do teraz nie mogę się do niego doczekać, bo niestety zapłaciłem i sklep nie mógł mi go dostarczyć. Tak, okazuje się, że produkt został wycofany. Nie wiedziałem, o co chodzi. Myślałem, że to jakieś problemy z dostawą, może brak, braki magazynowe i tak dalej, ale okazuje się, że Apple postanowił odświeżyć całą linię i, i po prostu Airport Express wygląda teraz zupełnie inaczej. Mało tego, jest wyposażony w dwie anteny, więc sygnał nadawany z routera jest wysyłany na dwóch częstotliwościach. Jedna częstotliwość dla urządzeń mobilnych, bo one używają kompletnie innej rozdzielczości, rozdzielczości, zupełnie innej częstotliwości. I jedna zupełnie osobna dla komputerów osobistych, typu na przykład Mac. Yy, więc tak, po co są dwie anteny w routerze? No, nie każda osoba wie, że jeżeli mamy w domu router i korzystamy z tego routera, korzystamy z tej sieci Wi-Fi utworzonej przez ten router z naszych urządzeń mobilnych typu iPad czy telefon komórkowy, tak samo jak laptop czy komputer stacjonarny, to router jest w stanie wysyłać sygnał z prędkością najwolniejszego urządzenia w danej sieci. Więc w momencie, gdy mam podłączonego um, na przykład iPada, to i korzystamy w tym momencie z sieci, to ktoś korzystający z tej samej sieci na komputerze stacjonarnym odczuje nagłe spowolnienie działania tej sieci. I tutaj właśnie wchodzi Nie, sprawia dużą różnicę ta druga antena, gdyż tak jak powiedziałem, sygnał jest wysyłany, transfer jest wysyłany na dwóch różnych częstotliwościach. Jedna częstotliwość dla wolniejszych urządzeń i jedna zupełnie osobna częstotliwość dla urządzeń, które są w stanie przyjąć więcej danych naraz. E, więc spodziewam się niedługo, że przyjdzie do mnie właśnie AirPort Express, e, najnowszy. Wtedy też nagram wideo, pokażę wam, jak wygląda. E, oprócz tego inną ciekawostką jest e, najnowszy smart case dla, do iPada, bo najnowszy, pamiętamy na pewno wszyscy smart case'y, e, były reklamowane bardzo ciekawą animacją, która była rodem z... E, przypominała mi po prostu wszystkie te bajki z Pixar Studios, jak Toy Story czy Wall-E. I tylko jedyny problem, jaki, w moich oczach, jaki był związany z tym właśnie smart case'em dawnym, smart coverem dawnym, było to, że zakrywał on tylko przednią część iPada. Prawda? Tylko szkło przednie, ekran był przykryty, cały tył pozostawał nadal bez osłony. Aczkolwiek ja rozwiązałem ten problem w moim iPadzie, bo przykleiłem po prostu folię ochronną. Mała, niewidoczna, nieinwazyjna i działa. Ale najnowszy właśnie iPad Smart Case nie dość, że nadal zachowuje funkcję Smart Cover, czyli można ją złożyć i tak dalej, to oprócz tego jeszcze zakrywa tył urządzenia. Oczywiście można znaleźć je na, na stronie Apple i kosztują pięćdziesiąt dolarów. To wszystko na dzisiaj. Tak jak powiedziałem, w ciągu najbliższych dni, mam nadzieję, że nawet jutro, nagram filmik o funkcjach, w jakie został, nowych funkcjach, w jakie został wyposażony system, najnowszy system mobilny od Apple i O S sześć. Do zobaczenia w następnym odcinku.